Nikt nie wie o tym, że istniejesz, jeżeli wciąż chowasz się za swoim strachem. Możesz być dobry, wrażliwy i utalentowany. Możesz mieć potencjał większy niż całe osiedle i serce na dłoni. Ale jeżeli nie pokażesz się światu, to ten naprawdę nie wie, że istniejesz. Ludzie nie mogą cię poznać, ponieważ nie dajesz im szansy. Nie nawiążą z tobą relacji, jeżeli ciągle się wycofujesz i nie poznają twojej wartości, jeżeli nieustannie bombardujesz się pytaniami, czy to wypada, czy to aby nie za dużo, a co jeśli mnie ocenią? Odwaga to nie jest brak strachu. Odwaga to decyzja, że i tak to zrobię. Nie możesz żyć pełnią, siedząc tylko w kącie własnych myśli, bo okazja tańczy z tymi, którzy są już na parkiecie. Wyjdź i pokaż się światu. Zacznij mówić o tym, co jest w tobie żywe. I nawet jeżeli jest już mnóstwo osób, które mówią o tym, o czym ty chcesz mówić, no i co z tego? My potrzebujemy twojej wyjątkowej energii. Świat naprawdę nie dowie się o tym, że istniejesz, jeżeli ty nie przestaniesz udawać, że cię nie ma. Ten film jest doskonały do tego, aby udostępnić go dalej.